Chcieliśmy skomentować to, co zdarzyło się dzisiaj w Sejmie. To, to czarny dzień dla, to czarny czwartek, czarny dzień dla polskiej demokracji, dla polskiego Sejmu, dla Polski, dlatego że byliśmy świadkami łamania, ordynarnego łamania prawa, którego dokonywał, całego procederu dokonywał marszałek Kuchciński. PiS, wprowadzając dziewiętnastego sędziego Trybunału Konstytucyjnego, pokazuje, że chce w sposób spektakularny łamać zasady państwa prawa. Robi to w sposób prowokacyjny, a jednocześnie legalizujący przestępstwo, które się dokonało dzisiaj na sali sejmowej. Ponieważ, jak państwo wiecie, jedna z osób, przynajmniej jedna z osób głosowała w sposób przestępczy, używając nie tylko swojej karty. To symboliczny dzień, którym, o którym będziemy długo pamiętać i który nie, po, nie powinien pozostać bez odpowiedzi.
Pan marszałek Kuchciński, zanim ogłosił wyniki głosowania, uzyskał wiedzę od posłów o tym, że dokonano przestępstwa na sali sejmowej, głosując na cztery ręce. Później prosiłem także pana marszałka Kuchcińskiego, żeby zabezpieczył nagrania z sali, cały monitoring z kamer, żeby dokładnie zbadać, czy to tylko był jeden przypadek, czy tych przypadków było więcej. Pan marszałek Kuchciński, nie bacząc na to, zakończył obrady, a wcześniej ogłosił wynik głosowania, przyjmując za pewnik głosowanie, w którym jedna na pewno z osób, bo się do tego przecież przyznała, dokonała przestępstwa, głosując na cztery ręce. Dlatego przed chwilą formalnie na piśmie zwróciłem się do pana marszałka Kuchcińskiego o zabezpieczenie wszystkich nagrań z monitoringu, z wszystkich kamer sejmowych, aby sprawdzić dokładnie salę obrad i tę możliwość podwójnego głosowania, która miała miejsce, a także składamy wniosek do prokuratury o ściganie tego, tego przypadku, ściganie tego przestępstwa, głosowania na cztery ręce. Przypomnę, że w historii polskiego parlamentu taki przypadek już był i osoby zostały ukarane za takie, takie głosowanie. Pan marszałek Kuchciński dzisiaj wziął udział w przestępstwie, przyjmując wyniki głosowania i ogłaszając wynik końcowy głosowania na sędziego Trybunału Konstytucyjnego. To będzie także element sprawdzenia przez prokuraturę udziału w tym procederze, ponieważ, jak wspomniałem, miał wiedzę wcześniej, zanim ogłosił ten wynik głosowania, że dokonano, dokonano przestępstwa na sali sejmowej. Jednocześnie Chcemy w tej chwili zaapelować do pana prezydenta Andrzeja Dudy, żeby nie brał udziału w tym przestępstwie i przypadkiem nie przyjął ślubowania od sędziego wybranego w sposób z naruszeniem prawa. To jest ważny dzień dla pana prezydenta także, czy będzie w tym udział brał. Dzisiaj bezwzględna większość na sali sejmowej pokazała, ta bezwzględna większość PiSu, że bezwzględnie obchodzi się z prawem, bezwzględnie obchodzi się z demokracją i bezwzględnie obchodzi się z Polakami. Na to naszej zgody nie będzie.
Dlatego też dzisiaj wszystkich tych, którzy nie zgadzają się na państwo PiS, na te metody łamania prawa, demokracji, przynoszenia wstydu Polsce w Europie i w świecie, wszystkich tych, którzy chcą żyć w państwie prawa, którzy szanują naszą wolność i demokrację, wszystkich tych zapraszamy siódmego maja pod Trybunał Konstytucyjny o godzinie dwunastej. Tam zorganizujemy wielki marsz. Będziemy wszyscy, będziemy z przyjaciółmi z KOD-u, będziemy z opozycją parlamentarną i pozaparlamentarną. Ważne jest, żebyśmy dzisiaj razem wspólnie powiedzieli, że nie ma zgody na takie zachowania i że jest nas, jest nas wielu.